No dobrze, ja nadal w garażu, ciąg dalszy. Słuchajcie, biorę się za wymianę świec. Zakupiłem świece. Gdzie one są? Tutaj są, tak jak przewiduje producent. Oczywiście w serwisie BMW, że tak powiem. W sklepie BMW. Odległość mierzyłem, mają mieć od 0,7 do 0,9, chyba tam jest dokładnie, one mają 0,75. Odległość elektrody od iskrownika. Tak więc, no cóż, to jest fajne, bo jest nawet siła dokręcania. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na to, bo ja pierwszy raz to zauważyłem, tak szczerze mówiąc. Nigdy się temu nie przyglądałem. Okej, czyli co? Bierzemy się za odkręcanie. Nie wiem, czy gmol będę musiał odkręcić, czy też nie. Mam nadzieję, że nie. Trzeba odkręcić tutaj tą śrubkę i dostać się do świecy. Dobra, bierzemy się. Ok. Plasticzek ozdobny zdjęty. Nie wygląda to źle. Odpinamy tą cewkę od całej instalacji. Zapatrzyłem się, ale ceweczkę łapie ten przyrząd w taki sposób, że po prostu można ją sobie wtedy wyciągnąć. Ona wchodzi tu na ten i wychodzi praktycznie bez uszkodzenia. Na znanym portalu taki przyrządzik kupiłem bodajże za 6 zł. A dlaczego czerwony? Dlatego, żeby rzucał się w oczy, bo ja zawsze gdzieś tam zgubię. Jak widzicie, wyjęte. Trochę to kosztowało siły, znaczy siły, no strachu. I zostało tylko wykręcenie świecy, obadania i tak dalej. Dobra, bierzemy się za wykręcenie świecy. Też dokupiłem taki kluczyk, dosyć fajny, wydaje mi się. O, wpadł. Wpadł. I za chwilę go tam będę kręcił. A nie wiem, czy to złapać. Jak widać, świeca już należała. Nie łapie ostrości. Chwyci, nie chwyci. No nic, w każdym bądź razie świecę należałoby już wymienić. I to czynię. Też niby 20 tysięcy kilometrów temu wymieniana. Łapie, nie łapie, kurde. Ciemna. Ale sucha, nie jest źle. Jak widać, dokręcone. Elegancko.
Ceweczka wciśnięta. Ona ładnie musi się tu spasować. Dlatego docisnąć, dotegować. Więc została tylko pokryweczka i skręcamy gmole i przechodzimy do drugiej strony. O, i jak widać, druga strona już sobie gmol poluzowałem, tutaj ładnie wszystko odchodzi. Bierzemy sobie ten przyrząd, który został kupiony na znanym portalu. Wkładamy sobie go tutaj do końca i sobie wyciskamy o, w ten sposób. Ale to jedną ręką to wiecie, muszę trochę pomajstrować dwoma. Ok, zobaczcie. I sobie wychodzi ceweczka bez żadnego problemu, bez podwadzania, bez kombinowania. Wszystko suche, wszystko pięknie, wszystko ładne. Trochę, że tak powiem, wilgotne, bo trochę WD tu dałem, żeby lepiej taka poślizg był, jak to się mówi. Co tam mamy? No świecę mamy. No bierzemy się za wykręcanie i kolejna wymiana. To samo. Sucha jest, ale no widać, że troszkę już przepracowała. Założymy nowiutką. Niech się moto cieszy. Przy okazji ja się będę cieszył. O, teraz lepiej widać. Normalne ślady zużycia, jak to się mówi. Bierzemy czystą, nową i jedziemy dalej. No i co? Jest to samo, co z tamtej strony. Wpinamy cewkę. Ok, ładnie, żeby nic nie teges. Zakładamy pokryweczkę, skręcamy gmole i działamy dalej. Świece wymienione, poskręcane, cewka założona, pochowana. To co, spróbujemy.